Siema internet, z tej strony Szaman, z ekipy To ja go tnę. Po drugiej stronie kamery Bart, siemasz Bart.
Siema.
Dzisiaj zrobimy wam unboxing podręcznika gracza do Dungeons and Dragons kropka P L. Twarda oprawa, piękny obrazek, ale znany nam już z wersji angielskiej. Jedziemy do środka. Wiemy, że ins-, że ilustracje będą bardzo ciekawe. Mi się bardzo podobają. Zatrzymamy się na chwileczkę na tutaj, ponieważ nie wszyscy widzą. Podziękowania. Większość składu to ja go tnę w ówczesnym czasie. E, mamy spis treści, gdzie każdy rozdział jest z osobna, e, rozpisany, ale będziemy jechali po kolei. Przedmowa, wprowadzenie z tym zapoznacie się sami po zakupie podręcznika. Em, no i zacznijmy może tutaj. Jak grać, czyli coś dla tych, którzy nigdy nie mieli do czynienia z R P G-ami albo z D and D. Opis po kolei, na czym polegają kości, jak wygląda sesja, em, szczegółowe zasady, em, poszczególne sposoby, jak rozumieć te, em, zasady, jak je interpretować. No i za chwilę przejdziemy do, mm, części pierwszej podręcznika, czyli tworzenia postaci. Krok po kroku rozpisany, y, opatrzone świetnymi ilustracjami, o czym już wspomniałem. Em, wybór rasy, klasy, em, zestawienia wartości wszystkich cech, jak je losować, jak, em, do tych cech opisać swoją postać, jak, em, umiejętnie za pomocą słów określić wartość poszczególnych cen, cech. Em, przykłady stworzonych postaci. Mamy tutaj na przykładzie krasnoluda Bruenora. Jestem ciekaw, ile ma wspólnego z Bruenorem Battlehammerem. Po tarczy widzę, że wiele i po ułamanym rogu. Jedziemy dalej. <clears throat> Wyposażenie początkowe i, e, wybór postaci powyżej, tworzenie postaci powyżej pierwszego poziomu. Jak rozdawać punkty, jak, em, je wzmacniać. Świetna ekipa przy ognisku. Wybór rasy twojej postaci. E, wiemy, że w D and D wybór, w sumie w większości systemów, wybór rasy ma ogromny wpływ na twoją postać i zmienia bardzo wiele jej, e, atrybutów. Języki ze wspólnym obowiązkowym, bo jak się inaczej dogadać.
E, podrasy, czyli mamy też półelfy, mamy krasnoludy tarczowe, złote, dzikie, arktyczne elfy, takie śmakie, owakie, gnomy, niziołki. Każdy ma swoją podrasę. Wiemy, że w D and D jest ogromna różnorodność ras i klas. Nikogo nie dziwi, że na ulicach większości miast spotyka się tyle różnych ras, że nie ma tutaj miejsca z powodu kosmologii, nie ma tutaj miejsca na e, nienawiści rasowe pomiędzy na przykład humanoidami, no może nie licząc na przykład tam jakieś tam między drołami, elfami, czy, czy między krasnoludami i orkami i tym podobnie. A mamy ludzi, których minęliśmy, mamy elfy. Świetny obrazek um, Drizzta Do'Urdena. Dla tych, którzy nie znają go z opowieści o zapomnianych krainach, e, polecam je. E, szczególnie e, pierwsze trzy, gdzie ucieka on spod mroku. Ale dalsze są również fascynujące i każda coraz bardziej e, epicka. E, Opis ukrytych krain, e, przykładowe imiona elfów do wyboru, różnego rodzaju cechy, którymi się charakteryzują elfy. Na przykład elfy nie, nie potrzebują snu, wpadają w trans. Widzenia w ciemności, opis szczegółowy każdej cechy, którą elfy mają. I opis podras elfich. Tutaj mamy nawiązanie znów do drołów, po kolorach widzę, no i po, do, po pająkach. Elfia czarodziejka. Krasnolud! Kobieta krasnolud z młotem. No, przypominam, że w zapomnianych krainach nie mają bród. Podział na klany. Opisy ras krasno, e, rasy krasnoludzkiej i podras krasnoludów. W sumie mogliście obejrzeć to u nas e, w filmie o piechocie niskopiennej, tutaj na kanale. Bogowie, złoto i klany. Wiadomo, krasnoludy są bardzo przywiązane do swych klanów. E, Przechodzimy w ni-, na niziołki, czyli coś dla wszystkich fanów e, Tolkiena, Hobbita czy, czy Władcy Pierścieni. Wiem, że...
A propos klanów, jaki jest najbardziej yy, znany krasnoludzki klan?
Nie mam pojęcia.
Klan Gedina!
<laughs> Suchar na dzisiaj. E, <laughs> niziołki, e, czyli tak jak wspomniałem, coś dla fanów Tolkiena. Ci, którzy lubią, nie mają kompleksu wzrostu i lubią małe, sprytne i bardzo miłe rasy, to jest coś dla nich. Najlepsi złodzieje na świecie. Cóż to za wspaniałe obrazki, proszę Państwa, opis każdej cechy, tak jak w przypadku elfów czy krasnoludów. Diabelstwa. Jeżeli lubisz mieć złych rodziców, takich z piekła rodem, coś dla Ciebie. E, nie będę tutaj wdawał się w szczegóły, e, przyjrzycie się temu po zaopatrzeniu się w podręcznik, ale jest tutaj wszystko opisane tak, jak i przy, w przypadku każdej innej klasy. Drakoni, chcesz mieć coś ze smoka w sobie? Filmy o smokach też u nas na kanale możecie zauważyć. Niesamowicie Paweł Mach, czyli Feanorek, przedstawił je.
E, mamy tutaj różnego rodzaju opisy szczegółowe i na jakiej zasadzie ci drakoni, chociaż mieli nazywać się kiedyś smokowcami. Nie wiem, która wersja bardziej mi się podoba. Wydawca został przy drakonach, chociaż niektórzy zamiennie wykorzystują nazwę smokowcy. Jedziemy dalej. Cechy rasowe, wszystko, każdy, każdy szczegół opisany dokładnie w tabelkach. Możesz sobie wybrać, kim był, e, jakiego koloru był twój smoczy e, rodzic, dzięki czemu e, masz różnego rodzaju zupełnie inne e, moce. Gnomy, świetna rasa wynalazców, doskonałych iluzjonistów i handlarzy. Nie ustępują żadnej innej rasie. E, bardzo lubię gnomy. Przypomina mi się, przypomniała mi się teraz postać mojego mm, gnomiego mm, inżyniera ze, specy-, ze specjalizacją budowa mostów zwo-, zwodzonych i tak naprawdę to była jego jedyna umiejętność, którą posiadał. Nie potrafił zupełnie walczyć. Półelfy, czyli jeżeli chcesz mieć elfiego rodzica i ludzkiego rodzica, bardzo często się teraz ze sobą mieszają. Również e, możesz mieć coś i z tego, i z tego, nie odstawając, nie odstając za bardzo od społeczeństwa. Półorki, no to jeżeli już chcesz mieć coś brutalniejszego w sobie, e, lubisz barbarzyńców, lubisz siłę, opisy poszczególnych, e, poszczególnie e, tej e, fajnej rasy, gdzie jak wiemy e, siła i ilość blizn e, decydują o, e, o statusie społecznym. Jedziemy dalej. Mamy tym razem klasy. Skończyliśmy z rasami. Więc mamy poszczególną klasę opisaną w pierwszej tabeli. Mamy barbarzyńców, bardów, czarowników, druidów, kleryków, łotrów, chociaż ja dalej wolę nazwę kapłani niż klerycy. Łotrów, łowców, magów, mnichów, paladynów, wojowników i zaklinaczy. Jedziemy, przedstawimy je Wam. Barbarzyńca, czyli coś dla fanów Conana, Wulfgara czy innych słynnych barbarzyńców. Lubisz brutalną siłę, tak jak w przypadku półorka? Coś dla Ciebie. Dokładna em, tabela z opisem, co zyskujesz na kolejnych, na kolejnych poziomach tej postaci. Poszczególne właściwości, opis atutów, wszystko opatrzone wspaniałymi obrazkami. Zobaczcie tą krasnoludzką barbarzynkę, barbarzyńcę, tego, tą krasnoludzką kobietę barbarzyńcę. O! Um, jedziemy dalej. Ścieżki totemiczne, czyli e, bardzo fajny, e, bardzo fajna cecha barbarzyńców, którą niedawno zaskoczył mnie mój kolega na sesji, kiedy prowadziłem, a nie wiedziałem o tych, nie zagłębiłem się wtedy jeszcze w, w klasę barbarzyńcy. Mamy bardów. Czyli jeżeli lubisz grać, śpiewać, lubisz muzykę, lubisz być chytry, sprytny, podobno w życiu musisz być jak fenek pustynny, szybki, zwinny i pustynny. Mamy tutaj również tabelkę awansowania, opisy, szczegółowe opisy każdej, każdej cechy, każdego atutu, każdej właściwości swojej klasy.
Fajny bard, bardzo cwany, sprytny. A, kolegia bar- bardowskie, czyli do jakiego kolegium należy twój bard. I czym się charakteryzuje. Mamy czarowników, czyli tych, którzy poświęcili swoje dusze e, potężnym mocom, czy to dobrym, czy złym. E, tak jak w każdej poprzedniej klasie, tabelka awansowania, opis jak e, działa, działa e, czarownik, poszczególne opisy czarów, umiejętności, które doprowadzają nas aż do druida. Lubisz biegać po lasach, jesteś taki troszkę greenpeace'owcem, żal ci zwierząt, nie podoba ci się, jak cywilizacja wdziera się w tereny leśne. E, tabela awansów, właściwości klasy, opis szczegółowy, piękna druidka z tygrysem. Normalnie Mike Tyson, tylko że, że kobieta.
Tiger Woods.
Nie, jak Tiger Woods? Mike Tyson miał tygrysa.
Tiger Woods.
A, no. <laughs> No.
Druidka.
No to jedziemy. Jedziemy dalej. Mamy kleryka. Dalej ciężko mi e, przełknąć tą nazwę, wolę e, kapłana. E, no ale jak sobie zażyczył wydawca, mamy kleryka. Krasnoludzki mężczyzna z młotem bojowym. Tylko dlaczego to jest czacha? Może jakaś broń zła. E, opis klasy, poszczególne cechy, nie będziemy się wdawać, po, e, poszczególne cechy tego kleryka, sposoby na niszczenie nieumarłych, wszystko krok po kroku, tak abyście wiedzieli, jak awansować i jak działają poszczególne cechy. Łotr. Chcesz kraść, chcesz być, atakować z ukrycia, podobno łotry robią to od tyłu. E, więc mamy tutaj kolejnego droła, łotra, zabójcę. Opis tabela awansów, poszczególne umiejętności, które odróżniają cię od innych klas, łącznie z archetypami łotra. Łowca, biegasz po lesie, strzelasz z łuku, z kuszy, z procy, rzucasz oszczepem. To jest klasa dla ciebie, jeżeli chcesz być na ty ze zwierzętami, a nie chcesz być takim świętym jak druid i nie chcesz, nie wiem, robić magicznego napoju jak Panoramix. Jedziemy dalej. Po łowcy mamy maga. Dziwnie wygląda. W każdym razie <clears throat> dla tych, którzy lubią czerpie, czerpać swoją siłę magiczną z książek, którzy lubią się uczyć, którzy lubią zasięgać wiedzy, to jest coś dla nich. Tabela awansów, e, szkoły magii, chowańce, wszystko opisane krok po kroku. Jeżeli jesteś fanem Pijanego Mistrza lub jakiegokolwiek filmu kung fu, mnich to klasa dla ciebie. Chcesz się bić na pięści, nie, nie potrzebujesz broni, lubisz kung fu, karate, jiu-jitsu czy cokolwiek innego. Klasa z wewnętrzną mocą ki, którą potrafi każdego powalić. Dla mnie niesamowita klasa. Paladyn, czyli klasa dla tych, którzy lubią prowadzić krucjatę. Wojownik święty lub nieświęty. Z przysięgą mamy tu symbol Lathandera, czyli ktoś tutaj coś przysięgał Bogu.
Tabela awansów, opis poszczególnych, e, poszczególnych umiejętności, poszczególnych cech i poszczególnych atutów. Czym odróżnia się paladyn od wojownika, czym odróżnia się od kleryka. E, przysięgi pradawnych, czyli jeżeli chcesz przysiąc coś e, mocą pierwotnym. Jedziemy dalej. Mamy wojownika, czyli ktoś, kto potrafi walczyć niemal każdą bronią. O tak jak w każdej poprzedniej klasie. Ja osobiście bardzo lubię postać wojownika w wszelkich grach C R P G. Nie wiem dlaczego w samych R P G-ach e, nie zawsze tak bardzo, ale mamy e, różnego rodzaju klasy e, i podklasy wojownika, klasy specjalizacje. Mamy czary mistycznego rycerza. Jeżeli chcesz być kimś, kto również włada czarami. Zaklinacz, czyli magia płynie w twojej krwi. Urodziłeś się ze specjalnymi lub urodziłaś ze specjalnymi e, mocami i zdolnościami, które odróżniają cię od zwykłych śmiertelników. Poszczególne e, opisy, tak jak wszędzie, każdej umiejętności, komórek na czary, e, awansów i, e, no i coś, co jest bardzo fajne i o czym bardzo często wspominamy w e, naszych filmach o zapomnianych krainach, czyli dzika magia, czy przypływy dzikiej magii dla, e, dla e, zaklinaczy. Może mieć smocze pochodzenie, które wpłynęło właśnie na, na Twoje umiejętności. Charakter, pochodzenie. Wiadomo, że e, sposób odgrywania Twojej postaci zależny jest od, od charakteru, więc wybierasz przy tworzeniu postaci charakter dla niej, bądź przy tworzeniu N P C kogokolwiek. E, co mamy dalej? Krasnoludzkie runy, języki, jakie twoja, jakimi Twoja postać się posługuje, pochodzenie, przykłady inspiracji na, e, na, na postać, e, różnego rodzaju biegłości, e, jak stworzyć postać, jak ją dopieścić, dokończyć jej tworzenie. Wspaniałe ilustracje oraz e, zawody dla Twoich, e, Twoich postaci, czyli jak wyglądała e, Twoja postać, nim ruszyła na przygodę, czym się zajmuje na co dzień, co oprócz tego, że jest wojownikiem, co robi, czy jest może kowalem, czy może jest strażnikiem świątynnym, czy może jest bardem cyrkowym, teatralnym, em, wędrownym mędrcem, może jest marynarzem, jeżeli chcesz z wojownika zrobić typowego pirata. Jak wszystko po kolei szczegółowo opisane, jak stworzyć postać o specjalizacji taką, jaką byś sobie wymarzył.
Pół, mnóstwo opisów, z tym wszystkim trzeba się zapoznać, albo warto się zapoznać, jeżeli tworzysz postać. No właśnie, i to jest o, o to, o czym mówiłem. Żołnierz, rzucasz K ósemką, masz specjalizację swojego, swojego woja. Jedziemy dalej. Wyposażenie, czyli to, co nosisz ze sobą. Rysunki monet, opis, ile złota masz na start, cenniki pancerzy, właściwości tych wszystkich przedmiotów świetnie ilustrowanych. Czekaj, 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 bo ja muszę coś zobaczyć. Jedną rzecz, której nie sprawdziłem, jest to, co chciałem. Jest kiścień, już nie korbacz. Wreszcie poprawiono to, co kłuło w oczy tak wielu, wiele osób. I w sumie słusznie. E, dalej wspaniałe ilustracje, dalej tabelki opisujące każdy przedmiot i cenę tego przedmiotu. Pojazdy, wierzchowce, narzędzia, które możesz mieć przy sobie, na co warto, na co musisz wydawać em, pieniądze, jeżeli chcesz na przykład mieć, nie wiem, pobyt dla zwierzęcia w stajni, pobyt w karczmie, każdą usługę opisaną. No i tutaj specyficzne przedmioty, drobiazgi, które możesz zdobyć, czyli na przykład, nie wiem, jakieś srebrne, złote, miedziane pierścienie, kości do gry, pergaminy, zwoje, gwizdki i tak dalej. No i dalej, wieloklasowość, czyli modyfika- modyfikowanie Twojej postaci już podczas grania. Jak to wygląda, jak rozdawać umiejętności, jak wygląda sprawa wieloklasowości, dodatkowych atutów i specjalizacji kolejnych dla, dla Twojej postaci, dla każdej cechy. Więc jak widzimy, lista jest długa. Nie będę Wam tego wszystkiego wymieniał. Wszystko jest opatrzone fajnymi ilustracjami, łatwo jest je wtedy skojarzyć. I tutaj kończy się e, tworzenie postaci. Przechodzimy do części drugiej, czyli rozgrywki. To, co lubią wszyscy, jak wygląda sprawa samego grania, e, modyfikatorów, jak wygląda sprawa premii zbiegłości, e, umiejętności, e, wykorzystywania cech w grze, wszelkich rodzajów testów, które muszą Twoje postacie przejść, w tym testów pasywnych. Jak to najlepiej rozwiązać i do czego daną, dany test przypisać, do jakiej, do jakiego wyzwania i do jakiej przeciwności losu, którą Twoi gracze muszą napotkać. Rzuty obronne, czyli jeżeli masz szansę na przetrwanie, to jest to czasami Twój ostatni ratunek. Dalej wspaniałe obrazki, no i już tutaj przygody, jak wygląda sprawa upływu czasu, ruchu, e, e, poszczególnych e, czynników wpływających na Twoją postać, takie jak na przykład upadki, e, duszenie się, światło, czyli zasięg, zasięg widzenia, specjalne rodzaje ruchów, które może Twoja postać wykonać w walce. Wszystko jest tak opisane, żebyś wiedział, co jeszcze możesz zrobić w swojej turze bądź poza swoją turą ruchu podczas walki. Interakcje z innymi graczami i z N P C-ami, interakcje społeczne.
Mamy co, jak wygląda sprawa odpoczynku, zmęczenia, długiego odpoczynku, różnego rodzaju aktywności. Sama walka. E, słuchajcie, szczegółowo rozpisany krok po kroku, jak wygląda walka. Tak, żeby nikt się nie pogubił, ponieważ wiemy, że zawsze zadawane jest wiele pytań, czy w tym, tej turze jeszcze moja postać może wypić miksturę, czy może jeszcze użyć jakiejś cechy mojego magicznego, swojego magicznego przedmiotu, która to cecha może ją uratować, czy może mieć kontratak, czy może mieć jakiś atak z zaskoczenia, kto jest przed kim i w jakiej kolejności. Osłony do ataków dystansowych, odporności, podatności na obrażenia, rzuty na obrażenia, jak wygląda już same trafienie. No i nawet takie szczegółowe rzeczy jak walka pod wodą, czy walka z wierzchowca. Następna rzecz, która jest szczegółowo opisana, a która musi być opisana w świecie, w światach D and D, przecież tak bardzo heroiczny, pełnych magii, to jest sama magia. Jak ona działa, jak wygląda rzucanie czarów, jak wyglądają kręgi czarów. Słuchajcie, my o tym wszystkim będziemy robić filmy na naszym kanale, także śledźcie nas, bo jeżeli będziecie mieli jakieś pytania bądź nieścisłości, czasami może być coś, co możecie rozumieć inaczej, choć nie powinno tak być, to my postaramy się na te pytania odpowiedzieć, także za każdym razem te pytania zadawajcie w komentarzach, a my będziemy się do nich odnosić. Jak wygląda rzucanie czarów w walce, poza walką, jak e, wyglądają e, e, poszczególne strefy działania, obszary działania czarów. E, jedziemy dalej. Mamy czary opisane z każdego kręgu, niegdyś z każdego poziomu, teraz są kręgi magii, więc mamy każdy, e, każdy krąg e, osobno opisany z podziałem na czary tych czarowników wszelkiego rodzaju, kapłanów, kleryków, no, druidów, łowców i każdej innej klasy, która może cokolwiek opisać. I tak naprawdę te czary są opisane aż tak daleko. Dalej możemy napotykać na wspaniałe ilustracje przedstawiające, obrazujące te, te czary. Ale jedziemy dalej, słuchajcie. Kręgi, krąg mocy, o tym mówiliśmy niedawno na naszym kanale. Wyższe kręgi czarów, litera Z i stany, czyli y, twoja postać, jeżeli jest ogłuszona, oślepiona, e, obezwładniona, przerażona, e, powalona na ziemię, e, związana, unieruchomiona, skamieniała, zamieniona w bazyliszka lub przez czar. No i e, tak naprawdę to wszystko, jeżeli chodzi o postaci. I teraz jak wygląda sprawa e, budowania wieloświatu. Czyli mamy zapomniane krainy, wszystkie, wszystko poszczególne bóstwa opisane, e, jeżeli chodzi o zapomniane krainy, Greyhawk, Dragonlance, O, Eberron, no i jeszcze inne rasy, które możemy napotkać, bo nie teraz dopiero co przecież Feanurek od nas nagrywał o Bahamucie, to niedługo zobaczycie na naszym kanale za jakiś czas. Bóstwa celtyckie, greckie, nordyckie, egipskie, jeżeli chcecie napotkać na swojej drodze, naśle na was, rzuci was wasz mistrz gry w te rejony. Podział na sfery. Pamiętajcie, tym razem to już nie są plany. Mamy w piątej edycji do czynienia z sferami oraz, co jest bardzo ważne, kosmologia e, zapomnianych krain. Poszczególne sfery przedstawione w formie kuli. Nie mamy tutaj do czynienia, to jest teoria kuli, nie mamy do czynienia z e, drzewem świata, tak jak było to w innych teoriach zapomnianych krain. No i stworzenia, potwory i zwierzyny, które możesz napotkać, na sw-, którą twoi gracze mogą napotkać na swojej drodze. E, dalej opatrzone fajnymi obrazkami. Mamy tu szkieleta. No i inspiracje do sesji, czyli sama końcówka, czym warto się kierować. I karta postaci czysta, przykładowa, jak wygląda przed wypełnieniem przez waszych graczy. I co dalej? Eee, przed wyruszeniem w drogę odwiedź Dungeons and Dragons kropka com, Rebel kropka p l, D and D, aby dowiedzieć się o nowościach wydawnictwa Dungeons and Dragons. Świetne nawiązanie do Baldur's Gate i Piotra Fronczewskiego. Eee, co, w co warto zaopatrzyć się w kolejnych krokach po zaopatrzeniu się w podręcznik gracza do Dungeons and Dragons. To wszystko. Mam nadzieję, że podręcznik podoba Wam się tak jak i nam. I mam nadzieję też, że chcecie go tak jak i my nabyć. Zapraszam Was do śledzenia nas na mediach społecznościowych, oglądania naszych filmów na YouTubie oraz wspierania na Patronite. Do zobaczenia.